Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marcin Gacek, jestem przedstawicielem Politechniki Częstochowskiej, a konkretnie Wydziału Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów w Katedrze Fizyki. Na samym wstępie serdecznie Państwu jako Uniwersytetowi Śląskiemu dziękuję za możliwość wystąpienia na Śląskim Festiwalu Nauki. A tematem mojego krótkiego wykładu, który mam zaprezentować, jest optometria jako kierunek przyszłości. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o optometrię, jest to kierunek, nauka bardzo ściśle powiązana z fizyką oraz z optyką i na dobrą sprawę kształci specjalistów z zakresu perfekcyjnego doboru korekcji okularowej, soczewek kontaktowych, wstępnej symptomatologii chorób układu wzrokowego, anatomii układu wzrokowego, jak również kształcimy studentów w ten sposób, aby potrafili pracować na samodzielnym stanowisku pracy, jak również asystowali lekarzom podczas badań. Jeśli chodzi o system kształcenia optometrystów, w zależności oczywiście od uczelni, dzieli się to na kilka etapów. Akurat na Politechnice Częstochowskiej kształcimy w trzech różnych trybach. Pierwszym trybem jest kierunek fizyka techniczna o specjalności optyka okularowa. Są to 3,5-letnie studia inżynierskie. Następnie, kontynuując drugi stopień studiów magisterskich, jest to fizyka techniczna o specjalności optometria, jak również prowadzimy studia podyplomowe, specjalistyczne studia podyplomowe dla optometrystów. Wracając do tematu optometria, a konkretnie do tego, co tak naprawdę, czego uczymy, co robimy, jak to w praktyce wygląda. System kształcenia optometrystów rozpoczynamy właściwie od takiego wstępnego zapoznania studentów, co to jest oko, co to jest optyka, jak przebiega system, nazwijmy to, przejścia promieni świetlnych przez nasz układ wzrokowy, jak koncentruje się obraz na siatkówce, a następnie jak jest przetwarzany w mózgu, po to, aby studenci zrozumieli, w jaki sposób cały ten proces przebiega, tak?
Wykonujemy bardzo dużo badań w naszych pracowniach, które są wyposażone w najprzeróżniejszy sprzęt, zaczynając od najzwyklejszych kaset okulistycznych, przez autokeratorefraktometry, foroptery, synoptofory, lampy szczelinowe, skończywszy na funduskamerze, która w bardzo dobry sposób obrazuje, a właściwie robi zdjęcie barwne dna oka po to, aby móc zdiagnozować pewne stany patologiczne, które na tym dnie oka można znaleźć, tak? Jednakże takim podstawowym celem optometrysty jest praca w gabinecie na samodzielnym oraz autonomicznym stanowisku pracy, dzięki któremu będzie w stanie samodzielnie poradzić sobie z doborem korekcji okularowej oraz soczewek kontaktowych. Oczywiście wszystko zależy od specyfiki pracy danego optometrysty oraz od ścieżki zawodowej, którą wybierze, w którą stronę pójdzie. Oczywiście nie jest to, co teraz powiem, nie jest jakimś, nazwijmy to, uznanym, ogólnym skategoryzowaniem optometrystów, ale większość specjalistów, jeśli chodzi o optometrystów, idzie w kierunku, nazwijmy to, tej optometrii refrakcyjnej, tak? Czyli tak jak wspominałem wcześniej, doboru korekcji po to, aby pacjentów zaopatrzyć w okulary lub soczewki kontaktowe, ale również są optometryści, którzy wybierają ścieżkę, nazwijmy to taką ortoptyczno-pleoptyczną, tak? Czyli zajmują się rehabilitacją układu wzrokowego. Są optometryści, którzy, nazwijmy to, swoją karierę oraz ścieżkę zawodową kierują w kierunku optometrii klinicznej. Nie ma oczywiście czegoś takiego w polskim prawie jak optometria kliniczna stricte, tak? Ale oczywiście jak najbardziej można w tym kierunku podążać i doskonale nauczyć się, w jaki sposób przeprowadzić pełną symptomatologię, tak jak mówiłem, chorób układu wzrokowego oraz pomóc lekarzowi w diagnostyce, tak, przygotować w doskonały sposób pacjenta do wizyty lekarskiej. Jeśli chodzi o kwestię zachęcenia Państwa do tego, aby studiować optometrię. Optometria zawsze była ściśle powiązana z fizyką. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ta fizyka może troszeczkę przerażać, ale uwierzcie mi Państwo, jest to nauka ściśle powiązana, bardzo ściśle. Twierdzę, że Dokładnie tak samo jak optometria wiąże się ściśle z medycyną, konkretnie z okulistyką, tak samo wiąże się z fizyką, ponieważ fizyka pozwala nam zrozumieć pewne procesy tego, w jaki sposób wspomniana przeze mnie wcześniej wiązka światła przechodzi przez nasz układ wzrokowy i koncentruje się na siatkówce, a następnie jest interpretowana przez nasz mózg. Co ja mogę powiedzieć jeszcze dodatkowo na temat optometrii? Gwarantuję Państwu, że jest ogromne zapotrzebowanie na optometrystów w naszym kraju. Począwszy od gabinetów przy salonach optycznych, skończywszy na dużych ośrodkach klinicznych, które zatrudniają optometrystów po to, aby wspomagać pracę lekarza. Pracy zawsze jest dużo po optometrii. I to całkiem dobrej, godnej i dobrze płatnej pracy. Dlatego też serdecznie Państwa zachęcam do tego, aby ten kierunek wybrać oraz studiować. Jeśli chodzi o same, nazwijmy to, sam system kształcenia optometrystów, rozpoczynamy, tak jak już wspominałem wcześniej, od podstaw fizycznych. Następnie przechodzimy do podstaw anatomii układu wzrokowego, omawiania wszelkiego rodzaju wad refrakcji, takich jak nadwzroczność, krótkowzroczność, astygmatyzm, prezbiopia. Uczymy się metody ich korekcji, używając do tego kasety okulistycznej, foroptera, różnego rodzaju optotypów na rzutniku, optotypów. Następnie przechodzimy do interpretacji jednego z najbardziej krytykowanych urządzeń, ale jakże ważnych dla każdego optometrysty, jakim jest autokeratorefraktometr. I dzięki temu będziecie Państwo w stanie naprawdę w doskonały sposób poradzić sobie z pacjentem. Co robimy dalej? Uczymy studentów, w jaki sposób obsługiwać lampę szczelinową oraz interpretować obraz, który widzimy w biomikroskopie, tak? W jaki sposób wyszukiwać stanów patologicznych układu wzrokowego, dzięki którym będziemy w stanie wyłapać jakiekolwiek odstępstwa od normy, tak? Ja zawsze swoim studentom tłumaczę, że optometrysta to jest tak na dobrą sprawę ten pierwszy bufor, z którym pacjent się spotyka. Jak już wspominałem Państwu wcześniej, optometrysta ma za zadanie również wychwycić wszelkie możliwe stany patologiczne naszego układu wzrokowego, począwszy od podejrzenia o jaskrę zamykającego się kąta przesączania, poprzez zmętniałe struktury, a konkretnie chodzi mi o soczewkę wewnątrzgałkową, co z kolei może skutkować zaćmą, skończywszy na nieprawidłowym ustawieniu gałek ocznych, który to stan popularnie nazywamy zezem. W zależności od tego, w którą stronę, którą ścieżką pójdzie optometrysta, no, będzie się rozwijał po to, aby coraz lepiej diagnozować pewne stany, pewne odstępstwa od normy. Jeśli chodzi o ostatni stan patologiczny, który wspomniałem, czyli nieprawidłowe ustawienie gałek ocznych, czy to w stronę nosa, czy to w stronę skroni, nazywamy to chorobą zezową, zezem zbieżnym, rozbieżnym, czy jakimkolwiek innym. Zawsze można powiedzieć, że tutaj bardziej kierunek ortoptyka się tym zajmuje, aczkolwiek optometryści również kształcą się w kierunku tego, w jaki sposób przeprowadzić czy to rehabilitację układu wzrokowego, czy po prostu w odpowiedni sposób zdiagnozować problem, zapisać go i odesłać do specjalisty ortoptysty, który przeprowadzi czy to ćwiczenia ortoptyczne, czy też ćwiczenia pleoptyczne. Ale tak jak już wspominałem wcześniej, bardzo dużo optometrystów poradzi sobie również z takowym problemem. Proszę Państwa, jeśli chodzi o samą optometrię, to również można powiedzieć, że tworząc przynajmniej na naszej uczelni różne zespoły, jesteśmy w stanie naprawdę zrobić dużo, dużo dobrego. Jakiś czas temu, kilka lat temu przeprowadziliśmy ogromne badania naukowe, taki program, który nazywał się Wzrok na 6. Zbadaliśmy ogromną ilość dzieci przedszkolnych, wczesnoszkolnych, dzięki którym byliśmy w stanie wykryć, szukaliśmy generalnie i wykrywaliśmy krótkowzroczność u dzieciaków. Tak? Jest to ogromny problem cywilizacyjny, ponieważ ta krótkowzroczność no, powoli, powoli zaczyna być nazywana taką trochę epidemiką, tak? Dzięki której, czy też przez którą coraz większa ilość populacji zaczyna mieć problem z widzeniem, dobrym widzeniem do dali i potrzebuje korekcji okularowej. Także, tak jak już wspominałem Państwu wcześniej, optometrysta to nie jest tylko osoba, która będzie pracowała w gabinecie na autonomicznym stanowisku pracy. Jest to również człowiek, dzięki któremu będziemy w stanie zapobiegać powstawaniu oraz rozwojowi pewnych niekorzystnych zjawisk, no nawet można powiedzieć o natężeniu takim populacyjnym, tak? Ponieważ przypominam sobie, że kiedy prowadziliśmy nasze badania naukowe Badając dzieciaki, wykryliśmy bardzo dużo wad wzroku i dzięki wczesnej diagnostyce byliśmy w stanie te wszystkie dzieciaki skierować do lekarza okulisty, który to przeprowadził odpowiednie badania i dał zaopatrzenie w korekcję okularową. Jednocześnie tutaj wspomnę o jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii, bo tutaj z jednej strony mówię o tym, że przy gabinecie, albo inaczej, w gabinecie optometrysta działa na autonomicznym stanowisku pracy, czy też w klinice podczas asysty lekarzowi, ale jedną rzecz bardzo wyraźnie muszę powiedzieć, absolutnie i kategorycznie, optometryści raczej nie powinni badać dzieci, będąc na autonomicznym stanowisku pracy. Te badania, które myśmy przeprowadzili, były badaniami całkowicie nieinwazyjnymi i były badaniami czysto przesiewowymi, dzięki którym byliśmy w stanie wychwycić niekorzystne stany patologiczne. Co ja mogę Państwu jeszcze powiedzieć na zachętę? Jak najbardziej zachęcam, naprawdę zachęcam do studiowania optometrii, czy to na naszej uczelni, czy to jakiejkolwiek innej. Jest to moim osobiście zdaniem kierunek przyszłości, biorąc pod uwagę to, że jest coraz mniej lekarzy okulistów, czy też może inaczej, dostęp do specjalisty chorób oczu jest mocno utrudniony i coraz więcej ludzi, coraz więcej naszych pacjentów szuka pomocy właśnie u optometrysty, który oprócz, jak wcześniej wspomnianego doboru korekcji okularowej czy też soczewek kontaktowych, jest również w stanie wyłapać, w cudzysłowie wyłapać pewne stany, które są odstępstwami od normy, dzięki czemu jest w stanie bezpośrednio przekierować do okulisty, tak aby lekarz okulista mógł już dokładnie zdiagnozować ten problem. Jeśli chodzi o optometrystów, no również można się wyspecjalizować w kilku innych ścieżkach, nie tylko nazwijmy ta ścieżka pleoptyczno-ortoptyczna, czy też ścieżka kliniczna, ale uczymy również optometrystów doborów pomocy dla słabowidzących, czy też doboru sztywnych gazoprzepuszczalnych soczewek kontaktowych do korekcji na przykład wad powstałych w wyniku stożków rogówki. To są skrajne stany patologiczne. Kiedy już wspomniałem o tym stożku rogówki, warto również nadmienić to, że w trakcie toku studiów omawiamy większość takich najbardziej znanych chorób oczu, tak? Takich jak zaćma, jaskra, wspomniany stożek rogówki, zwyrodnienie plamki związane z wiekiem, czyli tak zwane AMD. Oczywiście, żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli, absolutnie i kategorycznie nie uczymy, <laughs> jak to leczyć, ponieważ od tego są lekarze okuliści, ale korzystając z bardzo prostych testów, optometrysta jest w stanie nie tyle zdiagnozować, ale uchwycić odstępstwo od normy i pokierować tegoż pacjenta dalej. Na zakończenie, no, co ja mogę powiedzieć? Naprawdę, naprawdę serdecznie zapraszam do tego, aby rozpocząć studia na kierunku optometria jako kierunek przyszłości. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę.